Siemano, w dzisiejszym odcinku zarybianie kleniem, boleniem i dwoma okoniami. Na początek taki okonek. Leć. Płyń, czekaj, pooddychaj sobie chwilę. Żeby w szoku, bo jest widzę w szoku. Niech chwilę pooddycha i popłynie. Płyń. Leć. Teraz pójdzie bolenik. Taki boleń. Kurde, szarpie się, nie? Dobra, taki. Taki boleń. Oddychaj chwilę. I leć. Poleciał. Tam jeszcze płynie. Teraz będzie okonek. Taki już większy. Taki już duży. O. Płyń. O, ten to aż mi uciekł. I teraz na koniec sam kleń, który jest już bardzo duży. Kleń albo jaź. Napiszcie w komentarzu, bo to jest bardzo duża ryba. I oj, poddychaj chwilę, spokojnie. Ale ucieka. Taki. Leć. Popłynął. I to tyle z dzisiejszego zarybiania. Pa.